Tak lekko, tak toczy się w dal.
Jakby to była piłeczka, nie stal.
Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to po to, to tak gna?
Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch.
To para gorąca wprawiła to w ruch.
To para, co z kotła rurami do boków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków.
I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy.
Koła turkocą
i puka, i stuka, to tak, to tak, to tak, to tak, to tak. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zabierz nas Do
do sprawy!
Miłość ci wszystko wybaczy.
Smutek zamieni ci w śmiech.
Miłość tak pięknie tłumaczy.
Zdradę i kłamstwo, i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz, do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj mnie wtedy i wrzesz.
Bo miłość ci wszystko wybaczy. Smutek zamieni ci w śmiech.
Miłość tak pięknie tłumaczy.
Zdradę i kłamstwo, i grzech. Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła. Miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Gdy pokochasz tak mocno jak ja, tak tkliwie,
Bije tak wiesz. Do ostatka, do szału, do dna, to zdradzaj mnie wtedy i wrzesz.
Choćbyś ją przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła, miłość ci wszystko wybaczy, bo miłość, mój miły, to ja.
Siedźcie jeszcze państwo, siedźcie, siedźcie, siedźcie. Siedźcie państwo! Co tu się znowu stało? Co tu za bałagan? Ojej. Drodzy Państwo, podobało się?
Nie pokochasz tak czule jak ja, tak tkliwie, żarliwie, tak wiesz. Uleńko, chciałam w imieniu całej naszej ekipy podziękować ci za tą pracę, bo Tuwim kontra Tuwim i Koło Gospodyń Wiejskich to od razu tak nie idzie w parze. Ale myślę, że tak nas poprowadziłaś, że dałyśmy radę?
Dały radę.
Dziękujemy! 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 Było
Musiałam, musiałam. Wiesz, dziewczyny, ja wam bardzo dziękuję. Tą energię, z którą pracowałyście, to po prostu jest nie do opisania, jest niesamowita. Dziewczyny były tak zaangażowane, tak pracowite, tak systematyczne, tak chętne, otwarte. Naprawdę no, nie straszna im była scena i wyzwania aktorskie, a poprzeczkę miały postawioną dosyć wysoko i bardzo się cieszę, że wyszło to, jak wyszło. Wyszło cudownie, jesteście wspaniałe, jesteście wielkie. Było mi bardzo miło pracować z wami.
To było też dla ducha, dla przypomnienia sobie troszeczkę tych bajek. Mam nadzieję, że i starsi, i młodsi coś tutaj mogli wyciągnąć. No my miałyśmy szansę na chwilę stanąć nie przy garach. Ale zaraz wracamy. Zaraz wracamy.
I zapraszamy.
I zapraszamy na ciąg dalszy miłego świętowania, bo myślę, że wieczór jeszcze się nie skończył. Dziękujemy bardzo.
Tak, tak, i dziękujemy jeszcze Tobiaszowi, naszemu tutaj bohaterowi, który Wspomagał nas, puszczał światło bardzo sprawnie i cudownie.
oświetleniowcowi.
Bardzo ci dziękuję, drobiazg na pamiątkę. Brawa dla niego. Dziękujemy państwu, bawcie się dobrze.
Musimy się pokazać, co zostało.
Królowe życia!
Królowa jest tylko jedna.
Królowe życia.
No, zdjęcie w tych koronach.
Zdjęcie w koronach. Chodźcie, dziewczyny.
Bierzcie.
Bierzcie
To jest migułka dla fotoreporterów, wszystkich chętnych.